Dawno odcinka ogólnie nie było. Może jakiś powrót będzie, nie wiadomo. Dawaj, dawaj. Zagranie. Dobre. Podaj, podaj.
I podał.
Dobre.
Jest akcja.
Na TikToka ta akcja poleci. To jest to. No idź do tej bramki, co ty robisz? Ja tu presuję.
No, no dobra.
Uuu.
Dawaj, dawaj, laga, laga. Nice, Speedy. Weź, idź do przodu, do przodu.
Jak to zrobiłeś?
No ja tu mam już swoje sposoby.
No to powiedz jak, a nie, mam tu swoje sposoby.
No normalnie, podkreśliłem. Podaj, podaj.
Co robisz, chłopie?
Dobra, dobra. Bierz go, bierz go.
Jazdo, jazdo.
No idź do przodu, ja to wybiję. A Speedy, weź.
Aha.
Podaj, podaj.
Presuj, presuj.
Aj.
Daj, bierz go, bierz go.
Poleciało.
Uhuhu.
Dawaj go, dawaj go.
Daj, pressing, pressing, Speedy.
Jak w stali. Jak w Hipolicie.
Nie no, takiego prostego boiska tam nie ma.
Jak nie? Chociaż ale.
Tak, boisko jest.
Seba, ty masz web gdzie?
No jest!
I...
No Speedy, co ty robisz?
Gol, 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 gol!
Czemu jest Lisek Lord?
<laughs> Ja mam taki kolorowy nick.
Dobra, asystent z tyłu.
Wow!
No to było wkrętka.
Widzisz to?
Pa, ja ci pokażę też. Weź to pom.
Nie można chyba.
A. Na główkę przyjął Wojtek.
Nie można. Broń to. Uuu, co zrobił? Tego się nikt nie spodziewał. Wyjazd, od, oddalaj zagrożenie, dobrze. To jest pierwszy Speedy.
<laughs>
<laughs>
Się kanapka zrobiła.
Uuu.
No, no, no.
Łap Speedy. Oj, nie wyszło.
Na główkę, na główkę.
Cofam, cofam.
Nie na mnie, bo nie mogę skakać. <laughs> Co jest?
Daj, podejdź do tyłu.
No nie mogę zejść z siebie.
Dobra.
I aj, aj, aj.
Obroń!
Pressing, pressing. Bądź tam z przodu.
No nie, <laughs> pójdź na mnie.
Dobra, dobra.
Aj.
No Speedy z przodu miałeś być.
No, a nie wiedziałem, że aż tak.
No nie, no kurde, no Speedy.
Co?
No bierz go, wybijaj mu to. Ale co ty zrobiłeś, Speedy?
No nie, no nie skakuj na mnie, cymbale. No nie wiem, ej. Skakuje na mnie cymbał i skakać nie mogę.
Kto strzelił Speedy? Speedy strzelił.
<laughs>
Ja nie mogłem, bo na mnie wskoczył cymbał.
Łe.
Aj. Daj, pressing, pressing.
Rocket League.
O.
Dobrze!
Czemu Seba taki szybki jest?
No ten. Przecież od myszki sprintujesz.
Daj Speedy, bierzesz to.
Prawy.
Ło! Co jest te żółte trzy kreski?
Nie wiem właśnie.
Ło!
Ej, ale ja, ty, ty chyba ja wbiłem.
To żółte to właśnie też nie wiem.
Jak też na E Q to podkręcasz, nie?
Chłopie, ja mam w to osiem godzin.
No to dlaczego nie podkręcasz?
A po co?
No żeby strzelić do bramki.
Bierzesz to Speedy. Do środka od razu.
No już.
No pan, no, wskakuję na niego i nie, i nic nie mogę, nie, nie mogę nic zrobić.
Nie.
No nie wskakuj na mnie!
Aj. Podaj, podaj, podaj.
A jutro W F-ik, nie? No Speedy!
No co?
Strzelaj.
No nie skakuj na, in- na innych, cymbalo psrany!
<laughs> To wy na mnie teraz skaczecie.
Ta, a kto przed chwilą się na lisku siedział? No i znowu, no...
No teraz...
No to ma swoje sposoby.
<laughs> Teraz to przypadkiem.
No sposoby, no kurde, nie zrobić nie mogę!
Teraz przypadkiem, bo chciałem ten z głów.
Brudna piłka.
Strzelaj.
Debil. Tak, tak na boisku strzelasz, nie?
Podaj, podaj.
No kurde, myszka mi coś się ten psuje.
A łeb ci się psuje chyba.
<laughs> Nie, bo ja mam myszkę trochę zepsutą.
Moje, moje. Dobitka.
Sprint.
Dawaj, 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 lecisz z tym. Ale co to było? Po co ten strzał?
Nie. No on kopnął.
Aha.
<laughs>
No idź do przodu, po co mi tu biegniesz?
Na krótko, żeby zagrać.
Wow.
Kurde, nie tak. Krytuj.
Złaź. Dawaj, dawaj. Hadrock.
No leć tam z
A, bo sprawdzałem sobie.
No kurde, co to jest? Czemu ty mnie zatrzymuje?
I, i, jej, nie!
Aj.
Nie, no to jest goalkeeper.
Ja kiedyś miałem to. Rekrutację na bramkarza do jakiegoś klanu. Ale nie przyjęli mnie. Dawaj, dawaj, no do przodu biegnij.
Dobra.
<laughs> Jak kiwa. <laughs> I po co się bawisz tą piłkę?
O kurde.
<laughs> Złaź ze mnie, gnoj. Ło.
Zostań z tyłu.
Dobra, kryj, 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 kryję.
Nie.
<laughs>
Ole bomba.
Nie!
Co zrobił?
Strzał.
Patam bramkę. <laughs> Idź, idź do przodu. Nie.
<laughs>
Ten nie podskoczył mi.
Pa, jaka bramka.
A to. Tak nisko jakoś.
Ej, bramkarz. Bramkarz!
Nie jesteś przecież.
Ale okiwał.
Też jesteś do bramki.
Dawaj.
Ja sprawdzam ustawienia. Zobaczyć, chcę wiedzieć, się dowiedzieć, co to jest ten. To żółte.
Było tutorialu nie pomijać.
E, no do tyłu, no co ty robisz?
Nawet nie, nawet nie wchodziłem w to.
A.
Aj.
Idź do przodu, do przodu leć. Dawaj, dawaj, druga, druga.
<laughs> Uuu.
Speedy, nie traf.
<laughs> Ja nie mogę.
Co to było?
<laughs> Speedy został. Impostor.
<laughs> Jak strzeliłem.
Dobre.
Nie mogę z niego.
A tam to podanie, widziałeś to?
Byłaby wcześniej bramka, gdyby nie Speedy.
Bal trzy D, Mark.
Idź tam, ja tu zostanę.
Nie!
Dobre, dzięki.
<laughs> A drog!
Czekaj, kupuję.
Bo tu można tak nisko skoczyć.
Podam do ciebie. Dawaj, dawaj, strzał.
Ej, dobra, kupiłem coś.
Co kupiłeś?
Nie wiem, za złotówkę kupiłem coś.
Ja mam pięć złotych też mogę coś.
No Speedy, po co tu podbiegłeś w ogóle? To nie ma sensu dwóch do jednej piłki jest.
No ja zobaczę i, i ten.
<laughs> Oni też tak.
Się nie interesuj, bronimy.
No i przegrywają, widzisz? Druga, druga, biegnij po to.
Aj, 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 za wysoko.
Biegnij drugą już.
Jak ktoś wbił i wyszedł.
O, kupiłem. Daj coś bramę, znaczy co to jest.
Po meczu, to jest oficjalny mecz na YouTube'a.
Wow!
Co to było?
Bierzesz to Speedy. Masz plecy. Ej, od ściany staje pety. No ale po co tam podbiegłeś? Od ściany miałeś staje pety, już tu byłem.
No to już chciałem tak.
Gram drugą.
Znowu wbił gościu.
Do środka graj.
<laughs>
Dobra.
Aj.
Aj, za słabo.
Dobrze.
Dobra, G G.
Łatwo.
I to by było na tyle.
A ty gówno tu robiłeś, Speedy debilu.